dziesięć procent, właśnie o tyle, a czasem nawet więcej, rok do roku potrafi wzrosnąć wartość rynkowa zestawów klocków LEGO, co sprawia, że ten konkretny rodzaj przedmiotów kolekcjonerskich wyprzedza pod względem stopy zwrotu zarówno złoto, jak i indeksy giełdowe. Dlaczego te niewielkie, wykonane z tworzywa sztucznego elementy posiadają tak zdumiewającą wartość rynkową? Wydawałoby się na pierwszy rzut oka, że to jedynie proste zabawki, ale w rzeczywistości za ich sukcesem stoi rygorystyczna inżynieria materiałowa i precyzja wykonania rzędu mikrometrów. Proces ich powstawania zaczyna się od surowych granulatów tworzywa, które trafiają do skomplikowanego systemu produkcyjnego opartego na ekstremalnie wysokich parametrach technicznych. Ale to dopiero początek. Cała filozofia projektowa marki opiera się na zasadzie uniwersalności, która pozwala każdemu pojedynczemu elementowi wyprodukowanemu dzisiaj idealnie pasować do klocka sprzed kilkudziesięciu lat. Można zauważyć, jak wewnątrz hal fabrycznych rzędy wtryskarek pracują z nieustanną powtarzalnością, tłocząc masę pod ogromnym ciśnieniem do precyzyjnie wyciętych form stalowych. Sprzęt stopniowo wypełnia matrycę, a chłodzone kanały stabilizują strukturę plastiku w ułamkach sekundy. Kamera przesuwa się wzdłuż zautomatyzowanych linii, gdzie miliony elementów przemieszczają się w zamkniętych systemach transportowych bez udziału rąk ludzkich. Wszystko się komplikuje, gdy przeanalizujemy tolerancje wymiarowe, jakie muszą spełniać te maszyny, aby zapewnić słynną siłę sprzęgu. Każda forma jest nadzorowana przez czujniki termiczne i ciśnieniowe, które natychmiast wychwytują odchylenia mierzone w tysięcznych częściach milimetra. Dalej robi się trudniej, ponieważ logistyka i pakowanie wymagają równie wysokiej precyzji, by żaden z tysięcy elementów nie został pominięty w końcowym zestawie. Produkcja nabiera tempa przy zachowaniu najwyższych standardów kontroli jakości, co gwarantuje trwałość materiału na pokolenia. Tak proces fabryczny przekłada się na unikalną wartość produktu, który opuszcza linię montażową jako gotowy element globalnego systemu. Droga od surowego plastiku do precyzyjnego modułu kończy się tutaj, otwierając drogę do dystrybucji na rynki całego świata. Pamięć i wspólnotowa pasja stanowią fundament, na którym opiera się rzeczywista wartość rynkowa klocków, wykraczająca daleko poza koszty produkcji czy liczbę elementów w pudełku. Choć na pierwszy rzut oka można by sądzić, że to jedynie plastik formowany w precyzyjnych wtryskarkach. W rzeczywistości cena rynkowa jest zakotwiczona w sentymencie i przynależności do konkretnych kręgów kulturowych.
Dlaczego niektóre zestawy osiągają na aukcjach kwoty kilkukrotnie wyższe od pierwotnych? Zjawisko to występuje niemal wyłącznie w seriach powiązanych z globalnymi markami, takimi jak Gwiezdne Wojny czy Harry Potter, a także w liniach projektowanych z myślą o dorosłych kolekcjonerach, do których należą budynki modułowe oraz zaawansowane konstrukcje z serii Creator Expert. Proces wzrostu wartości nabiera tempa w momencie wycofania danego zestawu z oficjalnej dystrybucji. Widać wtedy wyraźnie, jak deficyt towaru na rynku wtórnym, połączony z silną nostalgią, nieustannie wypycha ceny w górę wraz z upływem kolejnych lat. siedem tysięcy pięćset sztuk. Właśnie tyle pojedynczych klocków składa się na zestaw Star Wars Ultimate Collector Series Millennium Falcon, który zapisał się w historii jako najdroższy oficjalnie sprzedawany produkt w dziejach marki. Model ten charakteryzuje się nadzwyczajnym poziomem szczegółowości, odwzorowującym każdy element poszycia legendarnego statku z niemal inżynieryjną precyzją. Można zauważyć, jak zautomatyzowane ramiona pakujące układają tysiące drobnych detali w dedykowanych sekcjach pudełka, tworząc globalną ikonę popkultury. Nabywcy decydujący się na tak kosztowną inwestycję nie płacą wyłącznie za polimerowe komponenty, ale przede wszystkim za cząstkę zbiorowej pamięci związanej z uniwersum wykreowanym przez George'a Lucasa. Dalej robi się trudniej, gdyż utrzymanie idealnego stanu opakowania i kompletności elementów staje się dla kolekcjonerów priorytetem, niemal równie ważnym jak sam proces budowy. Specyficzne preferencje pasjonatów sprawiają, że konkretne modele stają się obiektem pożądania na dziesięciolecia. Każdy kolekcjoner posiada w swoich planach taki unikalny obiekt, który chciałby włączyć do swoich zasobów w przyszłości. Droga od zwykłej zabawki do przedmiotu o wartości inwestycyjnej dobiega końca, gdy zestaw trafia na półkę, stając się trwałym elementem prywatnej ekspozycji. dwadzieścia osiem ton surowca, dokładnie tyle plastiku mieści każda ciężarówka wjeżdżająca na teren fabryki przed rozpoczęciem cyklu produkcyjnego. Po co transportować tak ogromne ilości granulatów w formie drobnych ziaren? Wydawałoby się, że gotowe bloki tworzywa byłyby łatwiejsze w obróbce przemysłowej. Ale tylko sypka forma pozwala na błyskawiczne tłoczenie materiału za pomocą sprężonego powietrza do stalowych pionowych silosów, które dominują nad krajobrazem zakładu. Magazynowanie to dopiero wstęp do precyzyjnej selekcji. Inżynierowie stawiają na dziewiczy A B S, czyli kopolimer akrylonitrylobutadienostyrenowy, będący tworzywem klasy inżynieryjnej o wyjątkowych właściwościach fizycznych. Materiał ten charakteryzuje się wysoką wytrzymałością mechaniczną oraz optymalną elastycznością, co widać, gdy komponenty zachowują swój pierwotny kształt i wymiary nawet po kilkudziesięciu latach intensywnej eksploatacji. A B S dociera do zakładu w postaci czystych, pozbawionych zanieczyszczeń granulek o wielkości ziarna ryżu.
Dalej robi się trudniej. Każda partia surowca musi przejść przez rygorystyczne procedury badawcze, gdzie spektrometry i czujniki weryfikują poziom wilgotności, stabilność chemiczną oraz spójność barwy przed dopuszczeniem do dalszych etapów. Można zauważyć, jak granulat grawitacyjnie opuszcza wysokie zbiorniki, wchodząc w system skomplikowanej infrastruktury przesyłowej. Długie, kręte rurociągi oplatają całą halę produkcyjną, transportując plastik bezpośrednio do serca fabryki, którym jest strefa formowania wtryskowego. Ruch materiału wewnątrz rur jest nieprzerwany i odbywa się z precyzyjnie obliczoną prędkością, doprowadzając surowiec prosto do dozowników maszyn formujących. Na tym etapie proces dopiero nabiera tempa. To właśnie tutaj rozpoczyna się mieszanie oczyszczonych granulek z barwnikami według zastrzeżonych receptur, które pozostają niezmienne od wielu dekad. Dlaczego proces barwienia zachodzi tak wcześnie, zanim plastik zostanie stopiony? Mieszanie pigmentu z surowym tworzywem na tym poziomie gwarantuje, że kolor zostanie rozłożony idealnie równomiernie w całej strukturze cząsteczkowej materiału. Obecnie linia produkcyjna obsługuje ponad pięćdziesiąt unikalnych kolorów, a każdy z nich podlega surowej kontroli stabilności, aby wyeliminować jakiekolwiek różnice odcieni między poszczególnymi partiami. Sprzęt stopniowo dozuje pigmenty, tworząc jednorodną masę gotową do transformacji termicznej. Wszystko komplikuje się w momencie, gdy tysiące ton granulatu muszą zostać przetworzone przy zachowaniu mikroskopowej dokładności. Widać, jak systemy automatyki nadzorują przepływ każdej porcji tworzywa, kierując go do cylindrów grzewczych. Przejście na kolejny poziom obróbki wymaga stabilności termicznej, która jest fundamentem dla przyszłej geometrii elementów. Tak przygotowany materiał opuszcza system przesyłowy, przechodząc w fazę przygotowania do nadania mu ostatecznej formy. czterysta czterdzieści do pięciuset dziewięćdziesięciu stopni Fahrenheita, do takiej temperatury systemy grzewcze doprowadzają mieszankę polimerową natychmiast po etapie barwienia. Półprodukt trafia bezpośrednio do strefy formowania wtryskowego, będącej centralnym punktem zakładu, gdzie z bezkształtnej masy wyłania się precyzyjna geometria każdego klocka. Dlaczego na tym etapie nie dopuszcza się nawet najmniejszych odchyleń od normy? Każdy element musi posiadać identyczne właściwości mechaniczne, aby zagwarantować powtarzalność połączeń. Rozgrzany plastik zmienia swoją strukturę w gęstą substancję o konsystencji pasty do zębów, gotową do przybrania nowej formy pod wpływem sił mechanicznych. Proces dopiero nabiera tempa. Pod ekstremalnym ciśnieniem, osiągającym wartość dwudziestu dziewięciu tysięcy funtów na cal kwadratowy, upłynnione tworzywo zostaje z dużą siłą wtłoczone do stalowych form.
Tak potężny nacisk jest niezbędny, aby materiał dotarł do każdego, nawet najmniejszego narożnika zdefiniowanego kształtu matrycy. Warto zauważyć, że przy wdrażaniu nowego wzoru konieczna jest całkowita wymiana stalowej formy, ponieważ pełni ona rolę nadrzędnego wzorca, ustalającego ostateczny wygląd produktu. W momencie kontaktu z chłodną powierzchnią metalu następuje gwałtowna wymiana termiczna. Widać, jak w ciągu zaledwie kilku sekund tworzywo zastyga, utrwalając precyzyjną geometrię gotowego elementu. Forma otwiera się z metalicznym dźwiękiem, a nowo powstały produkt zostaje zwolniony w kontrolowanym, jednostajnym rytmie. Mechanizm przypomina pracę wysokowydajnej maszyny drukarskiej, wyrzucającej z siebie tysiące identycznych kopii przygotowanych do dalszej obróbki. Wszystko odbywa się w pełni automatycznie, bez ingerencji operatora. Na pierwszy rzut oka klocki wydają się gotowe, ale w rzeczywistości każdy z nich musi najpierw przejść przez rygorystyczny system kontroli optycznej. Kamery o wysokiej rozdzielczości skanują obiekty pod każdym możliwym kątem, weryfikując płaskość powierzchni oraz precyzję elementów łączących. Nawet mikroskopijne zarysowanie, niewidoczna dla oka deformacja lub błąd krawędzi o ułamek milimetra skutkują natychmiastowym usunięciem elementu z linii produkcyjnej. Wadliwe klocki są gromadzone, a następnie mielone na granulat bezpośrednio na terenie fabryki w celu ponownego przetworzenia. Dalej robi się trudniej, gdyż logistyka wewnątrz zakładu wymaga pełnej autonomii. Zatwierdzone komponenty trafiają do systemu transportu obsługiwanego przez roboty A G V, które poruszają się po wyznaczonych trasach od tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego siódmego roku. Gdy kontener przy maszynie wtryskowej zostanie zapełniony, jednostka A G V podjeżdża pod stanowisko, pobiera ładunek i podstawia pusty zbiornik. Każdy pojemnik posiada unikalny kod kreskowy, co pozwala centralnemu systemowi na precyzyjne śledzenie typu elementów, ich liczby oraz lokalizacji partii produkcyjnej. Można zauważyć, że odrzuty z kontroli jakości wracają do obiegu jako surowiec wtórny w zamkniętej pętli, co minimalizuje straty materiałowe bez wpływu na jakość finalną. Tylko komponenty spełniające wszystkie standardy techniczne przechodzą do etapu, na którym minifigurki zyskują swoją unikalną tożsamość. Proces dekoracji to przejście na kolejny poziom precyzji, obejmujący drukowanie wzorów oraz montaż mechaniczny kończyn i tułowi. Detale twarzy, logotypy i elementy pancerza nanoszone są metodą tampodruku, gdzie miękka gumowa podkładka pobiera tusz z wytrawionej płytki i przenosi go na plastik. Aby zachować absolutną powtarzalność, roboty obracają każdy element pod głowicą drukującą z dokładnością do tysięcznych części sekundy. Wewnątrz tego samego układu kamery inspekcyjne natychmiast wykrywają odchylenia linii tuszu wynoszące zaledwie cztery tysięczne cala.
Następnie automaty montują ramiona w stawach barkowych, osadzają głowy na szyjach i nakładają nakrycia głowy na elementy fryzur. Po naniesieniu ostatniej warstwy dekoracyjnej części trafiają do strefy sortowania, gdzie są umieszczane w pojemnikach i delikatnie wstrząsane w celu optymalizacji wolnej przestrzeni. Każdy zbiornik zostaje uszczelniony i opatrzony kodem identyfikacyjnym przed trafieniem do magazynu wysokiego składowania. Konstrukcje regałów w magazynie osiągają wysokość stu dwudziestu jeden stóp. Jednocześnie komponenty podlegają precyzyjnemu sortowaniu przez systemy wagowe, które potwierdzają poprawność typu i liczby sztuk przed pakowaniem do torebek. Cały ten proces jest zarządzany w czasie rzeczywistym przez centralny komputer, co gwarantuje, że elementy wyprodukowane w odstępie dziesięcioleci będą do siebie idealnie pasować. Po odliczeniu odpowiedniej liczby torebek do zestawu dołączane są większe części oraz instrukcje obsługi, a całość trafia do pudełek w zaprogramowanej sekwencji. Linia pakująca pracuje z wysoką częstotliwością, składając opakowania kartonowe i przeprowadzając finalną weryfikację zawartości przed zamknięciem wieka. Najszybsze systemy potrafią przygotować ponad pięćdziesiąt tysięcy pudełek w ciągu dwudziestu czterech godzin, trzymając się sztywnych standardów pakowania. Każdy karton zostaje zaplombowany i oznaczony danymi partii produkcyjnej, co trwale łączy fizyczny produkt z bazą danych zakładu. Gotowe zestawy są następnie grupowane według tras wywozowych i umieszczane w wytrzymałych kartonach wysyłkowych. Automatyczne maszyny układają ładunek na drewnianych paletach i owijają go wieloma warstwami folii termokurczliwej, naklejając kody śledzenia. Transport odbywa się drogą lądową lub morską do głównych węzłów logistycznych, skąd sieć dystrybucji satelitarnej dostarcza towar do tysięcy punktów sprzedaży w ponad stu czterdziestu krajach. Na drugim biegunie technologicznym stoi ołówek, przedmiot powszechny i tani, którego proces wytwarzania jest jednak zaskakująco złożony i precyzyjny. Produkcja klocków kończy tę fazę, otwierając drogę do kolejnych procesów przemysłowych. pięćset ton drewna cedrowego trafia każdego miesiąca do tartaków, aby zasilić światowy rynek artykułów piśmienniczych. Produkcja ołówka nie ma swojego początku w hali fabrycznej, lecz głęboko w pasmach leśnych, gdzie selekcjonowany jest surowiec o specyficznych parametrach fizycznych. Drewno stanowi fundament korpusu, dlatego inżynierowie wybierają wyłącznie gatunki miękkie o prostoliniowym układzie włókien. Dlaczego wybór najczęściej pada na cedr kalifornijski? Surowiec ten jest powszechnie ceniony nie tylko ze względu na charakterystyczny aromat naturalnych olejków eterycznych, ale przede wszystkim z powodu swojej stabilności wymiarowej.
Cedr wykazuje nadzwyczajną odporność na pękanie i paczenie się podczas procesów suszenia, co pozwala na zachowanie idealnie prostego kształtu gotowego produktu. Pozyskiwanie kłód nie odbywa się w sposób przypadkowy czy niekontrolowany. Każda partia pochodzi z certyfikowanych upraw leśnych, gdzie rygorystyczna gospodarka surowcowa wymusza sadzenie nowego drzewa w miejsce każdego wyciętego egzemplarza. Zapewnia to pełną odnawialność łańcucha dostaw dla przemysłu drzewnego. Po ścince kłody są przycinane na ustandaryzowane długości i ładowane na specjalistyczne naczepy ciężarowe, które transportują je bezpośrednio do zakładów przetwórczych. Proces dopiero nabiera tempa. Można zauważyć, jak surowe pnie trafiają pod ostrza pił tarczowych, które dzielą je na cienkie formatki zwane deseczkami. Każdy taki element ma grubość wynoszącą od pięciu do sześciu milimetrów, co stanowi dokładnie połowę grubości przyszłego ołówka. Na tym etapie precyzja jest bezwzględna, a każda deseczka przechodzi przez system skanerów optycznych oraz kontrolę manualną. Wykrycie sęka, pęknięcia powierzchniowego lub jakiegokolwiek odkształcenia skutkuje natychmiastowym odrzuceniem materiału, aby nie osłabić struktury końcowego produktu. Wszystko się komplikuje w fazie żłobienia. Deseczki, które przeszły selekcję, trafiają do frezarek precyzyjnych, gdzie głowice wycinają wzdłuż ich powierzchni serię równoległych rowków. Są one kanałami dla wkładu grafitowego, a ich rozmieszczenie musi być wyliczone z dokładnością do ułamka milimetra. Nawet minimalne przesunięcie osi sprawiłoby, że rdzeń pękałby podczas temperowania lub codziennego użytkowania. Aby zabezpieczyć drewno przed wilgocią i przygotować je do klejenia, na powierzchnię nanosi się mikroskopijną warstwę specjalistycznego oleju lub wosku. dwieście ton grafitu wydobywanego rocznie w kopalniach odkrywkowych stanowi bazę dla serca ołówka. Grafit, będący krystaliczną formą węgla, posiada unikalną strukturę warstwową, która umożliwia mu płynne pozostawianie śladu na papierze. Surowiec ten jest transportowany z takich krajów jak Chiny, Brazylia czy Indie do zakładów rafinacji. Dlaczego stopień czystości grafitu jest tak istotny dla inżynierów? Surowa ruda zawiera domieszki skał i metali, które muszą zostać usunięte w procesach wielostopniowego kruszenia i flotacji. Dopiero uzyskanie pyłu o czystości przekraczającej dziewięćdziesiąt procent pozwala na stworzenie stabilnego wkładu o odpowiedniej twardości. Przejście na kolejny poziom następuje w mieszalnikach przemysłowych, gdzie pył grafitowy łączy się z gliną pełniącą rolę spoiwa. Proporcje tych dwóch składników decydują o parametrach technicznych rysika. Większa ilość gliny skutkuje wkładem twardym o oznaczeniu H, podczas gdy przewaga grafitu daje miękki i ciemny ślad charakterystyczny dla serii B.
Masa jest zagniatana do momentu uzyskania jednorodnej konsystencji, a następnie przeciskana przez matrycę w procesie ekstruzji. Wychodzące z maszyn cienkie pasma przypominają długie nitki makaronu o precyzyjnie określonej średnicy. Dalej robi się trudniej. Te delikatne struktury muszą zostać całkowicie pozbawione wilgoci, a następnie poddane obróbce termicznej w piecach tunelowych. Temperatura wewnątrz komór sięga od tysiąca do tysiąca dwustu stopni Celsjusza. Tak ekstremalne ciepło spieka mieszankę grafitu i gliny, nadając jej ostateczną wytrzymałość mechaniczną. Na koniec wkłady są zanurzane w kąpielach woskowych, co minimalizuje tarcie podczas pisania. Równolegle fabryki przygotowują wkłady kolorowe, które zamiast gliny wykorzystują pigmenty, woski oraz wypełniacze takie jak kaolin czy talk. W ich przypadku pomija się etap wypalania w piecu, aby nie zniszczyć struktury barwników. Można zauważyć, jak gotowe komponenty spotykają się na linii montażowej w celu stworzenia tak zwanej kanapki. Dolna deseczka z wyfrezowanymi rowkami przesuwa się na taśmociągu, gdzie automatyczne podajniki umieszczają w niej wkłady grafitowe. W przypadku linii premium proces ten odbywa się ręcznie, aby uniknąć mikropęknięć delikatnych rysików. Druga deseczka pokryta warstwą mocnego kleju jest precyzyjnie dociskana do pierwszej, zamykając wkłady w drewnianym pancerzu. Blok trafia pod prasę hydrauliczną o skalibrowanym nacisku, co gwarantuje równomierne rozprowadzenie spoiwa na całej powierzchni styku. Materiał musi teraz odpocząć, aby klej uległ pełnej polimeryzacji i stabilizacji. Dopiero po tym czasie blok jest podawany do wieloostrzowych strugarek, które tną go na pojedyncze sztuki o długości siedemnastu i pół centymetra. Na tym etapie nadaje się ołówkom ich ostateczny profil – okrągły, sześciokątny lub trójkątny. Każdy kształt ma konkretne zadanie ergonomiczne, wpływając na pewność chwytu i stabilność narzędzia na blacie roboczym. I to jeszcze nie koniec. Ołówki trafiają do lakierni automatycznej, gdzie przechodzą przez system dysz natryskowych. Każdy egzemplarz otrzymuje od trzech do sześciu warstw lakieru, zaczynając od podkładu, przez kolor bazowy, aż po ochronną powłokę zewnętrzną. Choć żółty lakier pozostaje ikoną przemysłu, nowoczesne linie produkcyjne pozwalają na nanoszenie dowolnych barw z palety, od głębokiego granatu po naturalne wykończenia, bezbarwne. Po wysuszeniu w tunelach grzewczych następuje proces znakowania. Maszyny do tłoczenia na gorąco lub drukarki cyfrowe nanoszą nazwę marki, kod produktu oraz stopień twardości wkładu.
W modelach szkolnych na końcówkę nakładana jest metalowa skuwka, zwana ferrulą, w której osadza się gumkę syntetyczną. Maszyna z dużą siłą zaciska metal na drewnianym korpusie, dbając o to, by nie uszkodzić struktury drewna. Jeśli zamówienie tego wymaga, ołówki przechodzą przez stację temperowania, gdzie wirujące noże odsłaniają grafit pod precyzyjnie wyliczonym kątem. Całość kończy się rygorystyczną kontrolą jakości, podczas której sprawdza się centryczność wkładu, trwałość lakieru i stabilność gumki. Tak przygotowane zestawy trafiają do pudełek i są wysyłane do magazynów dystrybucyjnych na całym świecie. Roztopiona stal cicho spływa do kadzi. Droga szyny trwa dalej bez pośpiechu. sześćdziesiąt tysięcy mil. Właśnie taką długość linii mogłaby nakreślić suma wkładów grafitowych produkowanych w ciągu jednej zmiany w nowoczesnym zakładzie. Dlaczego proces wytwarzania tak powszechnego przedmiotu wymaga logistyki obejmującej trzy kontynenty? Wydawałoby się, że to tylko drewniany patyczek z ciemnym rdzeniem, ale w rzeczywistości każda sztuka stanowi finał skomplikowanej operacji inżynieryjnej. Surowce muszą przebyć tysiące kilometrów, zanim trafią na linię montażową, gdzie precyzja mierzy się w ułamkach milimetra. Kalifornijskie lasy cedrowe dostarczają surowca o idealnej strukturze, który musi zostać poddany sezonowaniu i cięciu na cienkie deseczki. Można zauważyć, jak zautomatyzowane piły dzielą pnie na powtarzalne bloki, eliminując przy tym wszelkie sęki czy pęknięcia. Dalej robi się trudniej. Równolegle w głębokich kopalniach na terenach Afryki oraz Azji wydobywany jest grafit, który po oczyszczeniu transportuje się do zakładów przetwórczych. Widać, jak precyzyjne frezarki wycinają w cedrowych płytkach równe rowki, przygotowując miejsce na wkład. Sprzęt stopniowo nanosi cienką warstwę spoiwa, podczas gdy manipulatory układają rdzenie grafitowe z siłą nacisku obliczoną tak, aby nie doprowadzić do ich skruszenia. Na tym etapie się nie kończy. Dwie symetryczne deseczki są ze sobą łączone pod wysokim ciśnieniem, tworząc strukturę przypominającą kanapkę, która musi schnąć w kontrolowanej temperaturze i wilgotności. Szybkie linie produkcyjne pracują z częstotliwością setek cykli na minutę, nadając bryłom ostateczny, sześciokątny lub okrągły przekrój. Ale to dopiero początek. Mimo dominacji automatyzacji, najbardziej delikatne kroki wykończeniowe i kontrola jakości wciąż opierają się na manualnej precyzji oraz ludzkim oku, które wychwytuje najmniejsze skazy lakieru. Proces dopiero nabiera tempa, gdy gotowe produkty trafiają do stacji znakowania i ostrzenia, gdzie stalowe noże wirują z prędkością kilku tysięcy obrotów. Każdy egzemplarz opuszcza fabrykę jako rezultat połączenia globalnego przemysłu wydobywczego z rzemieślniczą dbałością o detal. Materiał przechodzi w spokojną fazę pakowania, kończąc swoją drogę przez zaawansowane maszyny i ręce specjalistów. Tak oto wieloetapowy proces produkcji dobiega końca, a gotowe narzędzie jest w pełni przygotowane do eksploatacji.